Jesteśmy kilka dni po świętach Wielkiej Nocy. Prawdopodobnie najczęś-, najczęstszym skojarzeniem, które pojawia się w tym kontekście, to jest słowa no, święta, święta i po świętach. Cudem jest, że wreszcie przeżyliśmy te święta. I gdyby tak popatrzeć na to od tej strony, no to faktycznie cudem jest, że przeżyliśmy tą gonitwę po Polsce, że przeżyliśmy biesiadowanie przy stole, że instytucje, które zajmują się ratowaniem zdrowia, życia fizycznego, psychicznego, mają więcej pracy w tym czasie. I tak to wygląda, tak to wygląda. I tak możemy narzekać, tak możemy narzekać i podsumowywać polskie zwyczaje świętowania. No i przychodzi obraz, który się pojawił w Ewangelii tuż po świętach, tuż po Wielkiej Nocy, droga do Emaus, uczniowie, którzy rozmawiają z Chrystusem i go nie poznają. Jego oczy są, ich oczy są na uwięzi. Widzieli go kilka dni wcześniej i nagle nie poznają swojego mistrza. Coś się wydarzyło. I teraz popatrzmy na to, czy, czy moje świętowanie, czy nasze świętowanie nie jest podobne, że też jesteśmy po okresie zmartwychwstania. Ten historyczny fakt miał już miejsce i my tak od dwóch tysięcy lat y, idziemy do tego Emaus. Czasami mamy oczy zamknięte na uwięzi, czasami nam się uda otworzyć. Przypomniał mi się, y, przypomniała mi się homilia na pożegnanie y, księdza arcybiskupa Życińskiego. Jego przyjaciel Michał Heller zakończył, zakończył to homilię przywołaniem jednego z esejów arcybiskupa na temat właśnie Marii Magdaleny, która poszła do grobu i, i martwiła się, czy zdołają otworzyć grób, usunąć kamień. I padło tam, Życiński arcybiskup przy, przywołuje takie słowa, żebyśmy nie pomylili y, ogrodnika ze zmartwychwstałym. I y, to uwolnienie oczu, dostrzeżenie zmartwychwstałego y, pojawiło się u uczniów pod koniec drogi, wtedy, kiedy rozpoznali Chrystusa. Więc wracając do tego początku, święta są wezwaniem, są wezwaniem i na każdej płaszczyźnie, i tej fizycznej, i psychicznej, ale także duchowej, bo ona będzie zwieńczona tym rozpoznaniem. Może raz w życiu uda nam się, mi się uda dostrzec zmartwychwstanie.